Hej, witam Was moi drodzy na kolejnym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z premierą i tak kupiłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć zdrapek. Kasa wpada, nowa zdrapka, nie kojarzę jej, żeby była. Tutaj szukamy plików i takiego sejfa. Sejf nam mnoży wygraną razy dwa. I tak, dzisiejszy mój wkład to jest dwanaście złotych, a w zasadzie to nie jest mój wkład, tylko część yy, z dzisiejszego, to znaczy cały dzisiejszy wkład jest od Niuli ze Szczecina. Dziękuję. Niula mi wpłaciła trzydzieści złotych na Tipply i tak postanowiłem dwanaście przeznaczyć na dzisiejszą premierę, osiemnaście na kolejną, tam będą te linie, tak? Szczęśliwe linie. Niula wysłała mi trzydzieści złotych na Tipply z okazji moich urodzin, które były, i z okazji świąt. W komentarzu Niula się mnie spytała, czy dotarła jej przesyłka. Niestety nie dotarła. No wszystko wychodzi na to, że po prostu zaginęła przesyłka w pocz- na Poczcie Polskiej, tak? No i chciała się zrewanżować za to, chociaż naprawdę to nie jest jej wina, tak, że gdzieś ta paczka, ach, ktoś się nią zajął. Nie jest jej wina, no ale wpłaciła mi Niula, za co jej bardzo, bardzo dziękuję. E, Aniu, od razu jak oczywiście jakimś cudem, jeśli się paczka pojawi, paczuszka, nagram to, będziesz wiedziała o tym. No ale no na ten moment no niestety nie ma. To jest naprawdę skandal, tak? My płacimy e, za wysyłkę, a tutaj guzik nie dotarła. Tak samo zro-, e, tak samo ja również miałem taką sytuację naszej Madzi Alicji z kanału Alicji w Krainie Zakupów. No chciałem wysłać tam takie krzyż, te krzyżówki za pięć złotych, czerwone, bo mnie prosiła, wersja czerwona. No i jej wysłałem, plus tam jeszcze co nieco słodkiego. Niestety paczka, paczuszka nie dotarła. To było już dosyć dawno, więc no niestety stracona przesyłeczka. No nie wiem, to jest naprawdę, nie wiem, nie wiem co powiedzieć, tak. I tak, no, dlatego dziękuję Ci, Aniu, Niulo, Niula, e, za tą wpłatę. Tak jak mówię, dwie, dwie premiery będą z wpłaty Niuli, więc dedykuję Tobie te zdrapeczki. Trzymaj kciuki, żeby coś było. Zdrapki dostałem po kolei, więc żadnego wyboru nie miałem. I tak, nie wiem czy widzicie, ale nagrywam na nowym telefonie.
Więc jestem zadowolony. Nie wiem, jakoś przybliżyć nie potrafię. Mam nadzieję, że w miarę to widać. Ja jeszcze muszę dotrzeć trochę ten, yy, no. Muszę po prostu jeszcze trochę obadać, jak to się mówi, obadać w cudzysłowie ten telefon. Mam nadzieję, że będzie lepsza jakość. No i że nie będę miał problemów, bo ostatnio z tym moim tamtym telefonem. Jutro będzie filmik specjalny. Tam zobaczycie, że no miałem pewne problemy, tak. No i fajnie, i teraz mam nowy telefon. Tak jak mówię, jutro będzie specjalny film, nieplanowany. Jutro dowiecie się wszystkiego. Zachęcam Was bardzo serdecznie, bo naprawdę będzie warto. No i chyba tyle z mojego gadania. Aha, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia łapeczek, komentarzy. Na pięćset subskrypcji konkurs trwa. Szczegóły będą w filmie, w opisie tego filmu. A tutaj szukamy pliku i save. Save. Dobra. Tutaj nic nie mamy. Czekajcie, spróbuję coś zrobić, bo coś tak chyba, albo nie, najwyżej trudno. Dzisiaj będzie może trochę gorzej widać, no ale postaram się, żeby na następny raz było już dobrze. Tak jak mówię, mam nowy telefon, jeszcze nie wszystko tutaj sprawdziłem. Dobra, pierwsza wydaje się być pusta. Tutaj jest ten kodzik. Jest pusto. Dobra. Kolejna zdrapka. Tak jak mówię, dwanaście złotych na dzisiaj. Zobaczymy, czy coś będzie. Zdrapki po kolei z Katowic. Po pracy kupiłem. Dobra. Na razie nic tutaj nie ma. Jakoś nie liczę na tą zdrapkę. Powiem wam szczerze. No. Czekam na te linie szczęśliwe. Może tam coś się fajnego uda. Za tydzień jest premiera, z tego co wiem. Tutaj no. O, jest plik, dobra. Zera nie będzie. Zera nie będzie. To jest najważniejsze. Mamy dwa złote, dobra. Ten kodzik tutaj mamy. Oj, super. Jest dwa złote, jest plik, jest na pomnożenie, jak to się mówi. Wygrana na pomnożenie. Chociaż nie wiem, co z nią zrobię. Zdrapeczkę jakąś kupię.
Dobra. Na razie nic nie ma. To wszystko, co wpadnie, to jest mój plus, tak? Bo wkład cały dzisiaj jest z wpłaty Ani, Niuli ze Szczecina, więc no tutaj nic nie ma. Co wpadnie, to jest moje, więc dwa złote już jest dla mnie na plusie. Dobra. Jutro będzie specjalny filmik, nagrywany jeszcze ze starego telefonu. Myślę, że jakość będzie widoczna, tak? Tu a ze starego telefonu. Tego mówię, no jeszcze muszę obadać, jak tutaj przybliżyć was, bo no tutaj jakoś nie potrafię. Nie widzę. I w zasadzie ostatnia zdrapka, sześćdziesiąta trzecia. Warto jutro obejrzeć mój filmik. I tak, e, zaraz wam wszystko jeszcze powiem. Jest pusto, czyli tak, na wydane dwanaście złotych. W zasadzie to nie był mój wkład, ale dwanaście złotych przeznaczyłem na zdrapki nowe, premierowe. Jest tylko dwa złote. Widzimy się na jutrzejszym odcinku. Potem robię przerwę świąteczną i we wtorek wpadnie druga część z poszukiwania kamieni szlachetnych. <clears throat> Z kamieni szlachetnych we wtorek będzie druga część. W czwartek będzie premiera zdrapki Szczęśliwe Linie. W sobotę będzie trzecia, ostatnia część z kamieni szlachetnych. Natomiast w poniedziałek, no zobaczymy, kto tam <clears throat> trafił mm, wygraną, to znaczy kto tam trafił kwotę obstawianą. W poniedziałek zdrapię dla tej osoby zdrapeczki, tak? Więc y, z tego powodu, że to jest mój ostatni odcinek przed świętami, jutro będzie odcinek, ale ja go wcześniej nagrywałem, więc no, więc teraz Wam życzę zdrowych, wesołych świąt spędzonych w rodzinnym gronie, smacznego jajka, mokrego śmigus, śmigusa dyngusa, wszystkiego najlepszego z okazji, z okazji zbliżających się świąt. Dla Was takie serducha, jajeczka, e, nie umiem robić jajek, jajka, pisanki dla Was. Wszystkiego dobrego. Widzimy się jutro na odcinku, wcześniej nagrywany, więc no dzisiaj jest tak bardziej na żywo, że tak po prostu na żywo, no że w... dzisiaj był nagrywany, dzisiaj wrzucony.
A następne odcinki są wcześniej nagrywane, więc tam, tam po prostu nagrałem z wyprzedzeniem odcinki. Będą premiery raczej tak na bieżąco wrzucane w tym miesiącu. To wszystko. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, wesołych świąt Wam życzę. Do następnego razu. Cześć, pa.